Cześć, tu Szymon. Chciałem powiedzieć, że w związku z sytuacją wakacyjną, która się rozprzestrzenia naokoło, chcę tylko powiedzieć, że muszę się poddać rygorowi wakacji, rygorowi leśno-mazurskiemu i chciałem poinformować, że prawdopodobnie wszyscy moi super samowcy będzie nieco mniejszy ruch na kanale supersamowym, za co przepraszam, ale też jednocześnie chcę powiedzieć, że następnie jak tylko liście już troszeczkę zaczną żółknąć, zaczną się pojawiać regularnie supersamy, a także i inne moje wypowiedzi wideoblodziaste, tudzież oczywiście MC Dziady. Także oczywiście proszę o wsparcie, dziękuję za uwagę i od czasu do czasu będę się do Was zgłaszał. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję w ogóle za dotychczasową naszą współpracę, ponieważ bardzo miła sytuacja jest na moim kanale, bardzo się cieszę z niej, podoba mi się, że jest taka fajna subskrypcja i też podoba mi się, że tak sympatycznie klikacie filmy, które pojawiają się na SuperSamie. Pozdrawiam i trzymajcie się siebie.